Diaries. Nie, bo teraz jakbym wyszedł z gry, to pewnie by się wywaliło wszystko. W Safe House'ie też chyba nie było. O, tu można wyjść do góry nawet, może nawet po tym, po literach. Co to było? Jakaś ameba. A, część elektryczna, okej. Dobra, sprawdźmy, czy tam do góry się da wejść. Nie. To na razie mnie temat nie interesuje. Idziemy na dół. Okej, oni poszli, wzięli tą dziewczynę. Znaczy on wziął tą dziewczynę. Fist. Aha, i teraz co tutaj się robi? Sprawdźmy jeszcze, zanim cokolwiek do czego dojdzie. Nie, to tylko z piąchami mogę się tylko chować. Scavenge, okej. Okej, ci. Ci, pewnie gdzieś tu są. Ci. Tu można się chować w cień. Bierz weapony, znaczy ammo. Ameba, dobra, tutaj z eufrą. Okej, kurde, za dużo wziąłem. Te deski na razie sobie daruj. Miej napchane, lepiej tak niż nie mieć nic wcale z tego rajdu. Okej. Tak, bo te rajdy, bo tam mówili w tym, jak nam się <laughs> zanim się gra wywaliła, rajdy są tylko w nocy, dlatego, bo w dzień jest niebezpiecznie chodzić, dlatego oni siedzą i czekają na noc, nie? Okej, dużo rzeczy tutaj do omotania. Kurde, a te plecaki takie biedne mam na razie. Kurwa, gdzie jest to duże jedzenie? Miało być duże jedzenie. O, jest jedzenie. <laughs> Okej. Mam nadzieję, że nic tu się nie dzieje w tej piwnicy. Okej. O kurde, niechcący pobiegnąłem. Na dwukliku jest oczywiście bieganie, nie? <laughs> Okej. Pląder łóżka. Co robi łóżko w supermarkecie? Widzę, że ktoś krawcił. Może to Ikea. O, bandaże? Co to za materiał? Myślałem, że to jakiś grzyb. Nie, hełm nie. Hełm nie, ale bandaże przyjmę. To amebę zostawię w takim razie. Nie, może cukier, bo i tak nie bimbrzymy na razie. I ziółka też wezmę, bo pewnie ktoś tam już jest przeziębiony, znając życie. Proch strzelniczy zostawimy, bo i tak nic jeszcze z niego nie krawcimy. Okej. Okej, idziemy.
Nie, dobra, to jest za dużo, za dużo czasu mi zajmie grzebanie w tym. Pójdźmy najpierw do góry, sprawdźmy, co tam się dzieje i poszukajmy w końcu tego jedzonka. Tak niby miało być dużo jedzenia, bo w końcu supermarket, ale niestety nie ma jedzenia. Shit, mam tylko jakieś ochłapy, a on z tą działką chyba wyszedł z tego marketu. Dobra, tutaj nic ciekawego. Może to dobrze. Może mnie zauważy i coś, cokolwiek się nie dzieje, to przerwą. No, chyba wyszli. Chyba ją gdzieś zaprowadził daleko. Kurde, gdybym miał jakiegoś guna, to bym jej pomógł, ale niestety. I te kurwa opisy jednak kłamią, bo... No tutaj można sobie przeczytać, czy coś tu... Okej, nic nie... Okej. Jakieś dylematy moralne mam oczywiście z braniem rzeczy od kogoś, ale albo oni, albo my. Wiadomo. Aha! Do szopy ją wziął. O kurde. <laughs> Okej, zaraz tam dojdziemy pewnie. I'm your best friend, I kill you for nothing. Okej. Okej, zerknę może do tej szopy. Ale, kurde. <laughs> Może chociaż jak się pokaże, to może przerwą. To może pójdę... Nie, fuck, nie wiem co robić. Czy iść do piwnicy, czy zerkać do szopy. O, jest jedzenie, dobra. Materiały. To bierz. Cokolwiek możesz jeszcze wziąć. O, wodę jeszcze możesz wziąć, dobra. Okej, to zupę będzie można zrobić, bo już mam... Nie, kurwa, warzywa wszystkie zjadłem. Shit, <laughs> włoszczyzny. Nie ma chyba na razie jeszcze rozwoju postaci. Słońce wstaje. Dobra, dobra. O, o. Shit. Zerknę z ciekawości, czy takie rzeczy tu faktycznie w tej grze występują, czy też nie. O, fuck. Nie. Nie, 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 ten, dobra. A, to jest run to the exit, ale się trochę zeskrolowało. Okej. Stupczamy. Mało tego jedzenia, ale lepsze to niż nic. Okej.
O nie. Nas ktoś zrajdował. I wszyscy są ranni. Shit, to ten już jest bardziej. Bruno, fuck. Okej. O, on jest jeszcze smutny teraz. <laughs> That pig took advantage of defenseless girl, but I couldn't stop him. That would put us in danger. No tak, to racja. Okej, który tu jest tak bardziej ranny? Ty byłeś bardziej ranny. To wszyscy mają biografię siedzenia w domu. O, oni wszyscy mają tutaj te same historie, tylko z innych perspektyw. Tak? Nie, tu jest to samo. O kurczę, o, może będzie tak, że będą faktycznie mieli to samo, tylko z innej perspektywy trochę. Dobra, ty jesteś najbardziej ranny, Bruno, więc idź się tam smaruj bandażami. Też jest mu smutno, wszyscy są głodni. Okej, to idźcie wysmaruj tymi bandażami i coś upichcimy. <laughs> Rychol to wodzionka była, a nie zupa z wody i z kamieni. O, mam kuśtyka. Więc może to być taki ciekawy element, jakby coś się stało gdzieś na jakimś rajdzie. Okej. Dobra, jesteś Bruno. The Bruno. Okej, idź gotuj w takim razie mięsko. Chociaż jednemu. Pawlo. Hungry, sad, tired. Okay. O nie, a paliwko, dobra, uff, już się wystraszyłem. Można spalić książki, toolsy i drewienko. No to palimy drewienko. 7 sztuk drewna. Okej. Nie, nie, ty gotuj. Okej. O, dupa, bo tylko jedno przyrządzimy, ale przynajmniej nie będą trochę głodni, bo zjedzą surowiznę znowu. O shit, znowu? O, masz coś na wymianę. No dobra, zobaczmy. Kurwa, Franco, skąd ty bierzesz te rzeczy, powiedz mi? Synek, poszedłbym tam raz i dwa. Chciałem coś potrzebował bardzo.
Ciekawy jestem, co jest w tych szafkach tutaj poukrywanego. Ale pewnie za dużo rzeczy musiałbym mu oddać. Weapon partsy. Amebę weź se. O, dobra. Dzięki. Nie, dzięki, nara. Pablo, idź otwórz tu drzwi. Nie, szafkę idź otwórz. Może coś ciekawego tam jest. Kurwa, mam nadzieję, że to był dobry deal. Bruno, siorbaj zupę. Ej, idziesz już, synek. Nie bądź napastliwy. Natarczywy. Okej. Ja wiem, co to jest Death Punk. Kurwa, ale żal. Ziółka i książeczki. Shit, dobrze, nic więcej nie dorzucałem. Okej, Pawle, idź na mięsko. Marko, zjedz też mięsko. Jak się uparł? Już nic nie chcę od ciebie, idź se. O, teraz mnie wywali. No ale przecież już wziąłem od ciebie coś. Pa. Nie, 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 ty nie wychodź, ty do środka. Okej. Okej, Pawle, do łóżeczka. Reszta do łóżeczka, no wiadomo, no sorry. Slightly wounded też jesteś, Marko? No nie mam tylko ziółka, shit. Okej. Dobra, dyspozycje wydane, idziemy. O kurde, to naprawdę jest tego aż tyle. <laughs> Oh, fuck. <laughs> Wygląda trochę jak mydlice w Dąbrowie Górniczej. Okej. Outpost military. O, fest. Kurde, no jedzenia najbardziej by mi się przydało dalej. Szkoła to jedzenia to chyba średnio. Huge amounts of weapons. What? Moved into the might be willing to trade with us. Okej, to będą coś ludzie. Caution advice. Up garage. Some food, some meds. Possible trade. Lots of materials. Some food. Nie, tu jest lots of food. No ta szkoła brzmi bardziej kusząco. Idziemy. Bruno? Nie, Bruno, masz mniejszy plecak w ogóle. 12, 15. Marko, Marko, Skilled Scavenger. Okej. Dobra, chodź, Marko. Przetestujemy cię, jak to tam się nadasz. Okej. Duży plecak masz. Ło, ile itemów i będzie targał.
Okej. Oh shit. <laughs> Okej, dobra. Dobra, 11 bit Studios, przesadzacie z tą narracją troszkę. <laughs> Nie musicie takich rzeczy pisać, bo to fest naprawdę nie jest jakieś super mega radosne. Ja mam nadzieję, że będę mógł spać w nocy po tej grze. Okej. Okay. A będę miał zaraz deprechę przy was. O, o. O kurde. A jak widzicie, ten ma broń. I tu jest jakaś działka z nimi. O, to jakieś takie modele z komprze w odbiorze, to chyba Bożena jest w ogóle. O, ta też ma handguna. No, modele to są takie kiepściejsze troszkę bardziej. Okej. Dobra, zostawię ich może tutaj samych sobie. Okej, kogoś się... O kurwa. Uff. Okej, dobra, on dobra, będzie tylko rozmawia ze mną. <sighs> Self-defense group, okej. No, ciekawe itemki. Ciekawe, ciekawe, Wiktor, ciekawy. Bronie mają, ja! Kurwa, ja nic nie mam dla nich. <laughs> O shit. O, nie, nie, nie chcę. Znaczy chcę, ale nie mam za co. Nie przygotowałem się. Kurde, zaś wyjdę bez jedzenia? Fuck. Kurde, zrajdzę ich pewnie i nie będą chcieli mnie znać. No, trudno. Nie mamy jedzenia. No idź ty spać. Ty sobie idź tam spać, a my tutaj zerkniemy, co macie ciekawego tutaj. Wow, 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 wow. <laughs> Okej. <laughs> Nawet nie patrzę, co wszystko bierz. Okej, to trochę śmieszne jest, jak w każdych RPG-ach. Do not approach United Nations airdrops. It may be dangerous. Report all drops to the nearest VCNE armored boat. Kurwa. Okej. Z kurwa, na deprechę ta gra jest mega. It won't budge. Ciekawe, czy będą głosy, a pewnie nie będą. To może nawet dobrze. Kurde, no jedzenie, jedzenie. Może ich okradnę, jak będą spali. <laughs> Hamuwa, o kurwa, ten z kałachem jest, a tu poklepię mu. O kurwa, przegrybuję go. O kurwa, nie, opłacało się to. Uff, poszedł. O, obudziłem go. Nic ci nie wziąłem. Śpi, śpi, śpi.
Śpi, śpi, śpi. Okej, leave now. Okej, dobra, pa, przekonałeś mnie. Pa. <laughs> Okej. Okej. To nie było jakieś specjalnie rozważne. Dobry wieczór, Justus w ogóle, dobry wieczór.